Gdyby książka mogła cię przenieść w wybrane miejsce, gdzie byś się przeniósł?
Gently Amedundol and the garden felice se lingue of new land and daily mess over of new land and daily mess of dream.
Choćbyś naturę wypędzał widłami, ona zawsze powróci.
Kwiaty są pięknymi słowami i hieroglifami natury, którymi daje nam ona poznać, jak bardzo nas kocha.
Jak można przechodzić koło drzewa i nie być szczęśliwym, że się je widzi, rozmawiać z człowiekiem i nie być szczęśliwym, że się go kocha?
Nie porzucaj nadzieję, jako ci siękolwiek dzieje, bo nie już słońce ostatnie zachodzi, a po złej chwili piękny dzień przychodzi.
Wpatrz się w głęboko, głęboko w przyrodę, a wtedy wszystko lepiej zrozumiesz.
Natura miewa kaprysy i analogie.
Drzewo wiosną stroi się kwieciem, latem kusi słodkim owocem, ławeczkę przed słońcem osłania, chłodem częstuje obficie.
Jest niewielu, którzy z księgi przyrody czytają i biorą dla siebie pokarm żywota.
Nie próbuję sobie wyobrazić Boga. Wystarczy mi odczucie potęgi i majestatu przyrody. O tyle, o ile możemy ją poznać za pośrednictwem naszych niedoskonałych zmysłów.
Naszym celem musi być wyzwolenie się poprzez rozszerzenie kręgu współczucia na wszystkie żywe istoty i na cały cudowny świat natury.
Kochajmy przyrodę, bo dzięki niej coraz lepiej rozumiemy sztukę.
Dla każdego, kto się boi, jest samotny albo nieszczęśliwy. Stanowczo najlepszym środkiem jest wyjście na zewnątrz, gdzieś, gdzie jest się zupełnie sam na sam z niebem, naturą i Bogiem. Bo dopiero wtedy, tylko wtedy, czuje się, że wszystko jest tak, jak być powinno i że Bóg chce widzieć ludzi szczęśliwymi wśród prostej, ale pięknej natury. Jak długo to istnieje, a będzie na pewno zawsze istnieć, wiem, że we wszystkich okolicznościach istnieje zawsze pociecha na każde zmartwienie i wierzę mocno, że natura potrafi ukoić każde cierpienie.